Witamy na kanale Mad Bomberz. Mad Bomberz zmienia się dla Was. Przedstawimy Wam teraz dwa logotypy. Na dole macie link do ankiety. Możecie głosować, który Wam się bardziej podoba i wybrać z nami logotyp oficjalny naszego teamu. Przedstawiam propozycję numer 1. Zachęcam Was do komentowania, lajkowania i subskrypcji. I w tym momencie propozycja numer 2, która z tych propozycji bardziej Wam się podoba i która powinna zostać naszym oficjalnym logotypem. W tym miejscu ogromne podziękowania dla grafika, autora tych propozycji. Przy okazji zapraszam Was do lajkowania naszego fanpage'a i subskrypcji naszego kanału. Pozdrowienia od Mad Bomberz Squad.